Dzień dobry, Artur Srokosz, firma B A S F. E, znajdujemy się na targach T S W w Kielcach. Firma B A S F w tym roku wprowadza nowy produkt, produkt dedykowany do upraw sadowniczych, e, produkt o nazwie Revyona. Revyona zarejestrowana jest na parcha jabłoni, parcha gruszy, mączniaka jabłoni, mączniaka gruszy i na nową chorobę, jaką dostrzegamy w, w sadach gruszowych, a mianowicie na Stemphylium vesicarium. Revyona również ma rejestrację na brunatną zgniliznę drzew pestkowych, jak również jest zarejestrowana w winorośli i w ziemniaku. Maksymalnie możemy wykonać dwa zabiegi tym preparatem, natomiast dawka, jaką polecamy, dawka jest od jednego litra do dwa i trzy dziesiąte litra na hektar. I dawka jest ściśle skore-, skorelowana z powierzchnią ściany liści. To musimy wziąć pod uwagę. Dlatego ta dawka ma tak dużą rozpiętość. Revyona w swoim składzie posiada nową substancję aktywną, mefentriflukonazol, przez nas nazywaną rewizolem. Substancja ta należy do grupy triazoli. Natomiast to jest, mili Państwo, zupełnie inny triazol. Jak rozmawiam z sadownikami, sadownicy mają z tyłu głowy, że triazol może być stosowany od dwunastu stopni. My łamiemy wszelkie zasady i nasz triazol może być stosowany już od pięciu stopni. Mamy na to wyniki badań, potwierdzone są wieloletnimi badaniami w placówkach badawczych i śmiało mogę Państwu polecić ten produkt zarówno zapobiegawczo, jak i interwencyjnie na parcha. Gdybyście Państwo mieli jakiekolwiek pytania dotyczące naszych produktów, zachęcam do zadawania i do kontaktu z działem technicznym firmy B A S F. Dziękuję.